16 stycznia 1919 roku cała załoga piechoty oraz nasz szwadron złożyły przysięgę żołnierską na rynku w Inowrocławiu. Prezentowaliśmy się już w rogatywkach i w jednolitych mundurach w butach kawaleryjskich z szablami u boku. Szwadron liczył wtenczas ponad 120 szabel, koni mieliśmy więcej. Postój w koszarach trwał krótko. Pewnego ranka przy apelu odczytano listę ułanów odkomenderowanych na front do wsi Rojewo na służbę patrolową. Wioski Broniewo, Rojewo i Błąkowo były obsadzone przez piechotę. W każdej z tych miejscowości stacjonowała placówka w sile około 30 powstańców. Pod komendą kaprala Tomczaka wyruszyło nas ośmiu ułanów. Zgłosiliśmy się u dowódcy odcinka frontu, gdzie przydzielono nam kwatery u kolonistów niemieckich, którzy mieszkali w nowych domach wzdłuż szosy przy wjeździe do wsi. Zakwaterowano mnie u starszej rodziny. Niemiec był bardzo grzeczny i zaznaczył, że służył także w kawalerii i z Polakami utrzymywał zawsze dobre stosunki. Umieścił moją karą w stajni obok swoich koni i zaprosił do mieszkania. Poczęstował mnie kawą i w końcu zaprowadził do pokoju dla mnie przeznaczonego. Był to pokój ich córki. Droga, którą patrolowaliśmy, prowadziła wzdłuż frontu przez małą miejscowość o nazwie Żelechlin. Byliśmy wobec tego widoczni dla nieprzyjaciela i zdarzały się wypadki, że nas ostrzeliwano. Moim towarzyszem był ułan Józef Królikowski. Otrzymaliśmy pewnego razu rozkaz rozpoznania możliwie najgłębiej przedpola Broniewa, wzdłuż brukowanej drogi, bo obserwator piechoty zauważył wzmożony ruch po stronie nieprzyjaciela.
Wyruszyliśmy do Broniewa, by już o godzinie 4 zgłosić się na punkcie obserwacyjnym. Noc nie była zbyt ciemna i gdy tak stępa przejeżdżaliśmy przez wieś Żelechlin, przy której stał płot murowany, przy bramie wjazdowej, którą mijaliśmy, usłyszałem nagle głos kobiety i słowa: O Boże, łani, niech was Bóg strzeże. Odwróciłem głowę w kierunku podjazdu i ujrzałem postać młodej kobiety w jasnym ubiorze, która szybko skryła się za słup bramy. W pierwszej chwili myślałem, że to złudzenie, ale te słowa słyszał i widział dziewczynę mój towarzysz. Jadąc dalej żartowaliśmy, że to kaprys rozmarzonej panny, która spać nie może. Królikowski nagle spoważniał i powiedział, że musimy być ostrożni, bo to naprawdę może być jakaś przestroga. Nie spodziewaliśmy się, że tak szybko uzyskamy potwierdzenie naszych przypuszczeń. Ledwie ujechaliśmy kawałek drogi od stodoły i padła nagle salwa karabinów ręcznych. Usłyszałem ostry świst kul koło nas. Moja kara stanęła dęba i zrobiła w tył zwrot, a Królikowski spadł z konia na bruk. Koń mój z zatartą głową pędził karierem. Nie mogłem go opanować. Za mną słyszałem odgłos pędzącego konia. Wreszcie koło stodoły zdołałem zatrzymać moją karą i ukryć się. Gdy stanąłem za stodołą, strzały ucichły. Skoczyłem z konia, uwiązałem go i sam z karabinem w ręku wysunąłem się na brzeg stodoły, żeby widzieć, co się dzieje na przedpolu. Królikowski leżał na bruku na wznak, lecz po krótkiej chwili przewrócił się na brzuch i powoli zaczął czołgać się do rowu. Nastąpiła potem krótka cisza i nagle ze wzgórza w Broniewie rozpoczął trajkotać nasz lekki karabin maszynowy. Oddał parę serii i umilkł. Przygotowany do strzału usłyszałem jakiś szmer. Nagle ujrzałem Królikowskiego, który pochylony zbliżał się do mnie. Podbiegłem do niego. Miał krwią zalaną twarz i mundur. Był bez rogatywki. Obandażowałem mu głowę i położyłem na słomie. Królikowski usiadł, rozglądał się wokoło i trzymając się za głowę, odezwał się. Maryś, głowa mi pęka. Stałem obok niego bezradny. Podniosłem go i wydawało mi się, jakby poczuł się lepiej. Odczekałem jeszcze chwilę i pomogłem mu dosiąść konia. Został on z sanitariuszem na miejscu, a ja jego koniem wróciłem do Rojewa.
Szwadron przejąć musiał na kilkanaście dni obronę frontu Broniewo-Płonkowo-Kaczkowo. Podczas naszego pobytu na tym odcinku, prócz nocnych strzelanin na drodze do Gniewkowa, doszło do krwawej bitwy pod Płonkowem. Miałem możliwość obserwowania przebiegu tej potyczki, gdyż stałem jako obserwator. Było wcześnie rano, gdy w niedalekiej odległości usłyszałem strzały. Początkowo nie mogłem zorientować się, skąd one padają. Za pomocą lornetki dojrzałem Niemców atakujących wieś Płonkowo. Strzelanina wzmagała się coraz bardziej i nasz pluton w Rojewie został postawiony w stan alarmowy. Wachmistrz przybiegł do punktu obserwacyjnego i chwilę patrzył przez lornetkę na pole walki. Następnie szybko wiatrak opuścił i widziałem, jak z plutonem śpiesznie pomaszerował drogą w kierunku Płonkowa. Ja pozostałem na punkcie obserwacyjnym i przypatrywałem się walce. Przybierała ona coraz niekorzystniejszy obrót dla naszego pierwszego plutonu. Niemcy dotarli do wioski i część naszych ułanów wycofała się, a część jeszcze się broniła. Słychać było odgłosy granatów ręcznych. Nasz trzeci pluton zaczął atakować wioskę z flanki. Strzelanina wzmagała się. Widziałem naszych ułanów wpadających do wioski. Z drugiej strony wioski zbliżał się mały oddział naszych ułanów. Był to kapral Laubitz, który zajmował Kaczkowo i przybył na pomoc. Na ten oddział Niemcy skierowali silny ogień, ale nasi ułani parli szybko naprzód. Z wielką uciechą patrzyłem na uciekających z Płonkowa Niemców. Niestety, straty po obu stronach były poważne. Płonkowo zostało w naszych rękach. Panie z czerwonymi krzyżami na ramionach udzielały pomocy rannym, pozostałym na polu walki. Dopiero po południu bój ucichł i wozy sanitarne odwoziły rannych Polaków i Niemców do Inowrocławia.